Profesjonalne zabiegi wiosenne w zbożach ozimych to klucz do wysokiego plonu. W najnowszym cyklu mini wywiadów BASF przyjrzymy się, jak wyglądają zalecenia na 2020 rok na tym polu. W ostatnim czasie z rynku zostały wycofane niezwykle popularne, jeśli chodzi o ochronę fungicydową zbóż, środki oparte na propikonazolu. Czy rolnicy w związku z dużą presją chorób atakujących rośliny w tym sezonie powinni się martwić zniknięciem tej substancji czynnej? Właśnie na ten temat porozmawiamy dziś z doktorem Jarosławem Nadziakiem, crop managerem BASF. Dzień dobry, Jarku. Z rynku co rusz znikają kolejne popularne wśród rolników fungicydy. Ostatnio na przykład te oparte o propikonazol. Jaka tak naprawdę jest przyczyna wycofywania tej i innych substancji z obiegu?
Obecnie wszystkie substancje czynne będące na rynku, bez względu na to, czy to są herbicydy, fungicydy czy insektycydy, poddawane są ponownej ocenie rerejestracji według najbardziej zaostrzonych obecnych norm wyznaczonych przez Komisję Europejską. I w przypadku tej ponownej oceny wiele substancji czynnych nie przechodzi tej weryfikacji, bądź w najbliższym czasie nie przejdzie i zniknie z rynku. Triazole, bo tutaj o nich mowa, też bardzo ucierpią, jeżeli chodzi o ten proces. Obecnie mamy kilka triazoli na rynku, z których de facto na koniec prawdopodobnie według nas zostanie jeden bądź dwa. I oczywiście ten nowy nasz, który jest wprowadzony do tego, który już spełnił przy tej nowej rejestracji te wszystkie nowe wymagania, więc jak na razie możemy spokojnie powiedzieć, że jest bezpieczny.
Rolnicy na pewno zastanawiają się, czy w najbliższym czasie odbędzie się kolejny przegląd substancji aktywnych. Czy według Twojej wiedzy rzeczywiście dojdzie do kolejnych cięć?
Tak jak już wspomniałem, to się cały czas dzieje. Już od kilku lat te substancje czynne są poddawane weryfikacji. Te substancje, które mamy obecnie na rynku, są jeszcze raz sprawdzane pod względem tych nowych wyznaczonych norm toksykologicznych. No i w wielu przypadkach już teraz wiemy, że wiele z tych substancji czynnych nie przejdzie tego egzaminu.
Jaką substancję lub substancje czynne poleciłbyś rolnikom, którzy dotychczas stosowali propikonazol? Czy w ogóle istnieje jakaś dobra alternatywa?
Dla tych rolników, którzy do tej pory stosowali produkty zawierające propikonazol, bardzo dobrą alternatywą ze strony firmy BASF jest produkt Priaxor. Priaxor jest już od kilku lat na rynku. Bardzo dobrze się sprawdził jako rozwiązanie fungicydowe.
I w tej dawce polecanej przez nas 0,75 spokojnie może być stosowany na tych plantacjach, gdzie były stosowane produkty właśnie zawierające propikonazol. I myślę, że rolnicy będą dużo bardziej zadowoleni właśnie z zastosowania Priaxoru w porównaniu do tych produktów, które stosowali do tej pory.
Jak Państwo słyszeli, pozostaje jedynie kwestią czasu, aż kolejne substancje czynne, w tym te z grupy triazoli, znikną z rynku. W tym kontekście bardzo dobrą alternatywą dla wspomnianego w trakcie rozmowy i niezwykle popularnego w naszym kraju propikonazolu jest fungicyd Priaxor. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.